Siemano mordeczki, mamy dziewiętnastego maja. A jak już idziemy w przegląd pól, no to też od razu groszek. No i gdzieś widziałem filmik, jak jakiś tam chłopak mówił, że głębosz czyni cuda pod drzewami ogólnie. No tak, macie. Już się tylko dostanę. Mamy, mamy drzewa i normalnie pod drzewami, mimo suszy, groszek elegancko stoi. Naprawdę wygląda, no kurczę, jest, jest petarda moim, moim zdaniem. O. Naprawdę, no. Ale mamy tak, uprawa bezorkowa. Było przegłęboszowane na wiosnę. Więc no, nawet drzewa teraz nie kradną wody. No i macie, na całym polu wygląda to tak samo. Więc jeżeli ziemia zadbana, no wiadomo, nie jeden mówi, a głębosz, paliwo i ogólnie, no tak. Tylko jeżeli pod drzewami sześć metrów od drzew rośnie taki sam groch jak na polu, no to mamy już pieniądze. A jeżeli pod drzewami byśmy nie mieli nic, no to wtedy co? No, co z tej uprawy, co z tych nasion i siewu, jak no byłaby bida, nie? No to jesteśmy w takim słabszym punkcie pola. Taka akurat, jakby to powiedzieć, żyła słabej ziemi jest. No ale mimo to, no i tak groch fajnie wygląda, chwasty co było, to pobrało. No, dwie rośliny wyrwałem, no ale korzeń się oberwał. Ale o, kurczę. Aj, łap tą stabilizację. O, ale widać brodaweczki są. Azot wiąże. Więc jak ktoś mówi, że rośliny bobowate się nie opłacają, no to jest w błędzie.
Wiadomo, no może jako tam plon efektu i ogólnie, no to nie jest takie dochodowe, jak dajmy inne uprawy. No ale następne zboże po grochu, no to już można po prostu walczyć, walczyć na rekord. No i tak groszek do kolana. No i dla mnie no takie, jakby to powiedzieć, jarą uprawą, która wygrywa, jest no na tą chwilę groch, bo po prostu ma głęboki system korzeniowy. Poszedł sobie w głąb, a macie. Ziemia jak skała. Jest naprawdę sucho, no a groch daje sobie radę. Więc tutaj to wygrywa, więc jak ktoś właśnie mówi, że a, grochy się nie opłacają, no to tak. Azotu nawiąże, fajną masę zostawia, stanowisko jest petarda, więc ja nie wiem, czy można by coś innego oczekiwać. No teraz następny film to już będzie weryfikacja kombajnem, co on tutaj nam, nam pokaże, no ale myślę, myślę, że bidy nie będzie. No jeszcze żeby trochę popadało, bo jak na razie to mamy strasznie sucho. To nara, pozdro, hej.